Znajdujemy się w tej chwili na terenie szczecińskiego osiedla Zdroje. Osiedle Zdroje jest położone niedaleko lotniska Dąbie, w pobliżu aeroklubu. I tak, miejsce, w którym teraz idziemy, to jest taki wał ziemny. Nie wiem, czy tu będzie widać na nagraniu. Tutaj z tej strony jest kanał. Z tej strony są, może to za tym krzakiem będzie widać lepiej. Tak, tutaj są bagna. To jest taki wał ziemny idzie, nie? W tym miejscu w czasach niemieckich, jeszcze jak nie było osiedla Zdroje, tylko, sorry, ślisko trochę jest. Nie było osiedla Zdroje, tylko była e, wieś e, Finkenwalde. Tędy szła linia kolejowa. Linia kolejowa do centrum Szczecina. Gdyby tutaj nie było tego lodu i resztek śniegu, to byłoby, byłoby, kurwa, przepraszam, ślisko jest. To byłoby widać jeszcze kamienie, tak zwany tłuczeń, w którym był ten nasyp wysypany, ale trochę widać. Za moimi plecami, gdybyśmy poszli w tamtą stronę, cały czas prosto, tam w pobliżu, pewnie nie wiecie, z różnych części Polski pewnie osoby to oglądają, idzie tam tamtędy trasa szczecińskiego szybkiego tramwaju. I w miejscu, w którym ten tramwaj zakręca w kierunku przystanku Jaśminowa Z U S, e, kiedyś właśnie była stacja kolejowa Finkenwalde. Później ona zmieniła nazwę na lotnisko. Lotnisko to chyba Flughafen po niemiecku. Do dzisiaj ostał się tam jeszcze kawałek peronu. Natomiast jest to zaśmiecone i zarośnięte miejsce, dlatego nie ma większego sensu się tam wracać. A my tymczasem pójdziemy do pozostałości mostu. W ten sposób, idąc nasypem, docieramy powoli już do miejsca, w którym znajdują się pierwsze pozostałości mostu. Nawet możecie zobaczyć, że ten wał, po którym idziemy, jest wyższy niż wał przeciwpowodziowy, który jest tutaj z lewej strony. I tak, tutaj mamy pierwsze pozostałości, ceglana podstawa. W tym miejscu pociąg już wjeżdżał, e, zaczy-, zaczynała się konstrukcja mostu po prostu.
Jakieś pierwsze, pierwsze nasypy, pierwszy przyczółek. Most został wysadzony przez wycofujących się Niemców w czterdziestym piątym roku, żeby oczywiście spowolnić ofensywę Armii Radzieckiej. I tutaj, jak mi się wydaje, e, są właśnie po tym wysadzeniu resztki. To wygląda ewidentnie jak lej po bombie. Owalny kształt, głęboki. Tak mi to wygląda, jakby tutaj właśnie jakiś ładunek był wysadzony. Ale może się mylę. Natomiast najciekawsze co jest, to będziemy mieli tutaj. Docieramy tutaj, już widać. Proszę bardzo, kawałek już widzicie betonowego przyczółka. Tak, nasyp tutaj szedł jeszcze wyżej. I tutaj tak, beton betonem. Ale tutaj, to co widzimy tutaj, to był sam przyczółek już mostu, który wchodził. Może wejdę tutaj wyżej. Sam przyczółek mostu, który był przerzucony nad rzeką. W tej chwili znajdujemy się nad rzeką Regalicą. Natomiast sam ten kanał, bo ta rzeka ma jakby dwie odnogi. Tam za tą wyspą jest Regalica, a tutaj jest Cegielinka. Ten most miał jakby dwa przęsła. Pierwsza, pierwsze przęsło właśnie zaczynało się tutaj, w tym miejscu. Tędy jechał pociąg, a tam dalej, gdzie macie tą kępę drzew, ta kępa drzew, może przybliżę, wyrosła właśnie na nasypie kolejowym, który znajdował się na tej wyspie. I z kolei z tamtej wyspy był przerzucony, przerzu-, przerzucony drugi most, który już wchodził na Międzyodrze. Jakbyście sobie poszli na drugą stronę rzeki, to można dotrzeć, tam znajduje się e, most Pionierów miasta Szczecina. Tam po drugiej stronie od niego e, znajduje się e, osadnik odpadów. Osadnik odpadów e, z ciepłowni, elektrociepłowni. Wzdłuż niego znajdują się domki takie, e, jakby to powiedzieć, działkowe, rybackie, coś takiego. I tam przy nich znajduje się drugi przyczółek po drugiej stronie rzeki.
Właśnie bardzo podobno tego, też betonowy, betonowo-ceglane, jak widać, bo tutaj jest beton, tutaj jest cegła. Przy czym to nie jest taka zwykła cegła, bo to jest cegła żółta. Cegła żółta była tą cegłą droższą, lepszą jakościowo. A z kolei na samej rzece Regalica jeszcze dziesięć lat temu, o tam widać most w tle, dziesięć lat temu jeszcze znajdowały się na rzece filary. Betonowe filary, było ich bodajże cztery albo pięć. Natomiast te filary zostały około dziesięć lat temu rozebrane ze względu na to, że po prostu utrudniały ruch barek. Barek na tej rzece, bo ruch, ruch barek na tej rzece jest. Rzeka jest jak najbardziej żeglowna, ale dla takich e, niskich jednostek. A tutaj jeszcze jedna ciekawostka. Śruby, resztki mocowania właśnie przęseł. Most, e, jak to typ, typowa architektura z tamtych lat. Był takim, no ja nie wiem, jak to się nazywa fachowo, ale to było takie, może narysuję wam palcem, takie nadziemne półkola i między nimi były takie przęsła, które to całość trzymały. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, jak ktoś się zna na architekturze, to może mi powiedzieć. No i tutaj tak samo mamy te śruby, jest ich pełno. No, rzeka jest zamarznięta, jest w tej chwili czwartego lutego, zimno, jest w tej chwili minus osiem stopni i standardowo zachęcam wszystkich do zgłębiania historii, interesujcie się tym, co się działo wokół was, a nie tylko sama praca i praca. Warto się właśnie zainteresować. Na razie.